Przed twym obliczem kolana zginamy. O łaskę twoją pokornie błagamy. Niech ten głos niesie się przez polskie pola. Taka jest nasza i serc naszych wola. Awe Maria, matko jedyna. Przy tobie każda kończy się wina. Polskę i świat, w Twe ręce składa. Szukamy. Spójrz na ten świat, co w chaosie się gubi Gdzie człowiek człowieka już dawno nie lubi Ja Rafi wołam z tej polskiej ziemi Chcemy być wreszcie miłością karmieni Oddaję Ci Polskę od góry aż do morza Niech nas prowadzi Twych świateł zorza Każdego człowieka, co cierpi w ukryciu Każdego, kto szuka sensu w swym życiu To nie jest historia o moim cierpieniu To hołd dla ciebie w tym wielkim dążeniu bierz naszą wolę, bierz nasze starania. Niech braknie nam tylko chwil zawahania. Niech każda ulica i każdy dom stary odzyska swą siłę i blask wielkiej wiary. Błogosław rolnikom i ludziom w miastach. Niech miłość w ich sercach jak ziarno wyrasta. Niech znikną podziały, co niszczą nam duszę. Ja przed twym tronem te słowa wyruszę. Bądź nam tarczą, gdy burza nadchodzi. Niech twoja dobroć nas wszystkich pogodzi. shit w refrenie swym głosem niebiosa otwiera. Zła moc przy Tobie Mardzio natychmiast umiera. To wiary, wielki kolej na odsłona. Niech twoja miłość Matko Jezusa. Każde zło pokona. Oddaję Ci dzieci, starców i młodych Świat co tak bardzo Pragnie swobody, niech Polska Będzie Twym jasnym ogrodem Gdzie wiara jest siłą i żywym dowodem Każdy mój oddech i każde Uderzenie, to dla Twej chwały To ocalenie, nie chcemy Już kroczyć drogami ciemności Bądź naszą Panią w całej Wieczności, strzeż naszych rodzin Przed kłamstwem i złem, niech Każdy dzień będzie Twoim snem Podaj nam rękę, gdy grunt nam Ucieka, Tyś jest nadzieją dla Każdego człowieka. Niech polskie matki w tobie widzą wzór. Niech modlitw naszych wznosi się chór. Oddajemy ci serca, co biją dla kraju. Byśmy zaznali choć cząstkę twego raju. Ave Maria, matko jedyna. Przy tobie każda kończy się wina. Polskę i świat, w twe ręce składamy. Twojej opiece ratunku szukamy. To serca oddanie Niech Twoja opieka nad nami zostanie Za każdy kraj, co w ogniu dziś płonie Kładziemy los świata na Twoje dłonie Niech miłość rozleje się rzeką szeroką Pod Twoim czujnym i dobrym okiem To nie są słowa rzucone na wiatr To nasza przysięga na tysiące lat Ja, Rafi i Kasia w jednym szeregu Biegniemy do Ciebie życia w wyścigu Przyjmij nas wszystkich, Matko Łaskawa To nasza prośba i nasza sprawa Niech światu słyszy to wielkie wołanie Że tylko w Tobie jest zmartwychwstanie Za głodnych, za biednych, za tych co w niewoli. Niech Twoja litość ukoi co boli Niech Polska lśni jak perła w koronie Trzymamy mocno swoje święte dłonie To koniec lęku i koniec wątpienia W Tobie szukamy dziś odkupienia Cała planeta niech Tobie się kłania To jest godzina Naszego oddania, aby Majd...